Dzisiaj razem z moją bestią Tiną jesteśmy w bunkrze. Musimy się tutaj urządzić, bo na zewnątrz jest masa potworów.
Musimy uważać i możemy wychodzić tylko jak jest dzień, czyli teraz, a kiedy nadejdzie noc, musimy zamknąć nasze drzwi wtedy, żeby nic tutaj do nas nie wlazło. Ej, tutaj są jakieś płatki! Będziemy miały już coś do jedzenia na start.
No właśnie, bo my musimy dbać nie dość, że o bezpieczeństwo, to jeszcze o jedzenie oraz nawodnienie i nasze życie.
A co to jest takie wielkie? To jest jakiś sklep?
Rzeczywiście to wygląda jak jakiś duży market, może tam by udało nam się coś kupić, na przykład coś do jedzenia, żeby przetrwać, bo wiesz, no ja nie wiem, jak nadejdzie noc, to przecież ja umrę z głodu, ja uwielbiam jeść.
Nina, a czy my zdążymy wrócić do naszego bunkra, bo powoli widzę, że zachodzi słońce.
Wydaje mi się, że raczej zdążymy. Jak już jesteśmy tutaj w markecie, najwyżej tutaj przeczekamy. Ej, zobacz, ile tu jest mebli, możemy tak fantastycznie urządzić nasz bunkier i będziemy czuć się jak w domu. Zostawcie łapeczkę do góry.
Wow, jakie to są piękne ozdoby, takie różne stoliki i kanapy. Ja będę chciała mieć swój ładny pokój udekorowany.
Ja też, ale przede wszystkim potrzebuję łóżko, bo ja lubię spać. I jak będzie noc, to po prostu będę spać, a nie uciekać przed potworami. Ja się ich nie będę bała. Ej, gdzie jest jakieś łóżko?
No właśnie, tutaj są łazienki, znowu te stoliki, ale ja nie widzę też żadnego wygodnego łóżka. O, czekajcie, tutaj leży jakieś łóżko, ale ono jest wielkie, widzę je.
To łóżko jest bardzo duże i wydaje mi się, że zmieścimy się we dwie, więc bierzemy je. Uwaga, klikam i mam! Patrzcie, mogę je nieść!
Nina, od kiedy ty jesteś taka silna? Wow, takie wielkie łóżko podniosłaś sama?
Nie jest tak źle. Ej, weź też coś, bo za jednym razem będziemy mogły już coś udekorować w naszym salonie, chociaż nie wiem, łóżko w salonie? Chyba będziemy musiały coś wykombinować. Musimy się spieszyć, bo się kończy dzień!
Dobra, ja nam zabrałam taką lampkę, żebyśmy nie miały tam ciemno w tym bunkrze. O, faktycznie robi się powoli ciemno.
Dobra, spokojnie zdążymy, tutaj jest wejście, wychodzimy, wychodzimy.
Nina, słyszę jakiś alarm, to chyba oznacza, że musimy do naszych bunkrów wrócić.
To na pewno jest jakiś sygnał, że kończy się nam czas i zaraz pojawią się potwory, robi się coraz ciemniej. Szybko, szybko, już zaraz będę, tutaj jest mój bunkier numer 1.
Szybko otwierajmy drzwi, już zapada noc! Szybko, szybko do środka i zamykam! O!
Dobra, słuchaj, ja na razie tutaj położę to łóżko. Okej, mamy to. Zamknęłaś drzwi? Dobra, chyba jesteśmy bezpieczne, ale ja jestem trochę ciekawa, co jest na zewnątrz. Dobra, może otworzymy te drzwi, widzowie. Zostawcie łapeczkę do góry, a ja zobaczę, co jest za tymi drzwiami.
Dlaczego ty chcesz otwierać te drzwi? Przecież to jest niebezpieczne, Nina! Co ty masz za pomysł?
Tina, ale dlaczego ty się tak dziwnie śmiejesz? Słyszę twój śmiech, on jest jakiś inny niż zwykle.
Nina, ale ja się przecież w ogóle nie śmieję.
To kto to się śmieje? Słyszę jakiś śmiech! To ktoś jest na zewnątrz, może ktoś potrzebuje pomocy? Halo, przepraszam! Czy ktoś chce wejść do mojego bunkru?
Dlaczego ty tam kogoś zapraszasz, Nina? Wszystko z tobą w porządku? Co ci się stało? Zamknij te drzwi! Zamknij te drzwi!
Przez chwilę widziałam jakiegoś potwora. On tak do góry nogami szedł, ale to było straszne. Tutaj są potwory i to prawdziwe.
Nina, co ty robisz? Co ty teraz telewizor sobie będziesz oglądała?
No jak oglądam takie kotki, To mnie to trochę uspokaja, ale wiesz co, chyba nie będę oglądać, bo jeszcze ktoś nas usłyszy, że tu jesteśmy.
Ja to się lepiej położę. Aj, prześpię sobie do rana.
Tina, ty nie możesz spać, zobacz, kończy się nam jedzenie, kończy się nam woda, nie mamy jedzenia, jak my przetrwamy, nie damy rady do rana, wstawaj natychmiast!
Czemu ty tak krzyczysz? Przecież mam płatki. Proszę, jak jesteś głodna, to sobie zjedz je.
Dobra, zjem sobie, niom, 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 niom. Skoro ty nie chcesz, to ja sobie zjem, niom, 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 niom. Pycha.
Jak ty ustawiłaś ten fotel? Co ja mam w powietrzu na nim latać? Co ty tutaj? Ty nie umiesz meblować pomieszczeń.
Tina, znowu ktoś do nas puka. Ale no kto to puka, no? Co wy chcecie od nas? Dajcie nam spokój, my czekamy na dzień.
Wynocha z naszego bunkra! Uuu, co to było?
A, mnie też złapało, zostaw to mój bunkier, puszczaj mnie! Tina? Tina, gdzie jesteś? Same schody tutaj są. Tina, gdzie jesteś? Jesteś tutaj? Gdzie ona jest? Tina? O nie, to ten potwór ją zabrał! Oddawaj moją bestię! Ty potworze, nie boję się ciebie! Gdzie jest Tina? A, biegnie do mnie ten potwór! Nie zdążę do bunkra!
Nina, gdzie jesteś? Jestem tutaj całkiem sama. Ja chyba byłam w jakimś strasznym lesie przez całą noc.
Tina, słyszę cię! Tina! Ojej, jeszcze jakiś hałas jest. Ej, samolot chyba leci! Samolot leci tutaj! Potrzebujemy pomocy! Halo, tutaj! Ej, coś zrzuca! Może to jest jedzenie? Biegnę tam!
Widzę cię, Nina! Widzę cię! Te potwory mnie chyba zabrały w środku nocy. Ja nie wiem, gdzie ja byłam, ale boję się.
Zobacz, coś tutaj spadło! Otwórzmy to! Tu będzie jedzenie, musimy pozbierać, bo już mam mało jedzonka, jestem bardzo głodna. Zobacz, wszyscy tutaj biegną!
Szybko zbierajmy to jedzenie! Ile tu jest jedzonka dobrego, tak! I pizza, i woda, ale super!
Tina, ale teraz jeszcze mi opowiedz, jak to się stało, że ty byłaś w tym lesie, były tam jakieś potwory, bo mnie dwa razy zaatakował i to przed moim bunkrem.
Najgorsze jest to, że ja nic nie pamiętam. Po prostu one mnie zabrały i bum, nagle mnie nie było. I sama nie wiem, gdzie ja byłam.
Wygląda na to, że zostaniemy tutaj trochę dłużej, więc weźmy jak najwięcej mebli, przenieśmy.
To ja wezmę nam taką szafę na ubrania, żebyśmy miały wszystkie nasze ciuszki gdzie chować.
Ja mam taką szafkę nocną, na pewno nam się przyda, bo mamy mnóstwo rzeczy zabranych ze sobą, więc ją postawię tutaj i zobaczcie, jak idealnie, ale czekaj, trzeba by było zrobić tobie pokój.
A to nie możemy po prostu być wspólnie i dzielić tego wszystkiego na pół. Tutaj ja będę spała na tej połówce łóżka, ty na drugiej. Tutaj będzie nasz wspólny telewizor.
No dobra, niech ci będzie, ale wiesz co, możemy tutaj odblokować kolejny pokój, musimy zrobić łazienkę, przecież nie damy rady tak bez łazienki. Słuchaj, ja tutaj odblokowuję.
Ale super, mamy toaletę, tylko ona jest pusta. Potrzebujemy wanny i ubikacji, zlewu, lustra, kosmetyków. Wszystko tutaj trzeba urządzić.
Szkoda, że ten bunkier nie jest różowy, ale dobra, przetrwam to jakoś. Chodź szybko, idziemy po kolejne meble, może uda nam się zdążyć jeszcze przed nadejściem nocy.
Najlepiej byłoby zabrać coś do naszej nowej łazienki.
Ej, Tina, zobacz na to, tutaj jakoś są dziwnie ułożone te palety, tak jakby można było wejść na dach, może tam byłybyśmy bezpieczne.
Na pewno chcesz tutaj spróbować wskoczyć? No nie wiem. Ops, nie udało mi się.
Chyba faktycznie jest tam za wysoko. Dobra, nie traćmy czasu, biegniemy teraz po wannę!
Przepraszam bardzo, gdzie w tym sklepie są rzeczy do łazienek? Ej, patrz, jakie tu jest fajne łóżko, takie podwójne, piętrowe.
Ej, no super jest! Faktycznie fajnie byłoby, ja bym spała na górze.
Nie, ja bym spała na górze, ja zawsze śpię na górze.
No, dlatego my nie możemy mieć takiego łóżka, bo byśmy się pokłóciły. Dobra, chodź szybko po wannę, bo ja chcę się wreszcie wykąpać.
Tutaj jest taka fajna wanna z prysznicem, a ja nam wtedy wezmę jakąś toaletę.
Tak jest, świetny pomysł. Dobra, szybko musimy już spadać stąd, Tina. Zobacz, już noc nadchodzi. Zaraz znowu będą... O, właśnie o tym mówiłam, syreny!
Nina, ja nie wiem, czy my zdążymy dobiec do bunkra, czy to jest dobry pomysł, żebyśmy tutaj wychodziły.
No chyba, że zostaniemy w tym markecie, słuchaj, postawimy sobie wannę tuż przy wyjściu i następnym razem, jak już będzie dzień, to zabierzemy to. Chodź, Tina, zostaniemy tutaj i gdzieś się schowamy w tym markecie, może tutaj będzie bezpieczniej.
O, o. Tu są też potwory! Biegnie za mną! Złapał mnie! Złapał mnie! Czy ja się mogę wyrwać? Pomocy!
Tina, gdzie jesteś? To jest strasznie ciemno, czemu oni zgasili światło? Ja się gdzieś chowam, proszę, zostawcie mnie. Słyszę tylko jakiś oddech, one są blisko. Dobra, ja nic nie mówię, może mnie nie zauważą, stoję sobie tutaj, wiem, że jest ciemno, widzowie, ale to oni zgasili światło!
Ja jestem w jakiejś klatce. Potwory mnie normalnie uwięziły. Jak ja mam stąd wyjść? O, o, i dostaję obrażenia.
Oni są za mną. Cały czas tutaj chodzą w koło, ale jeszcze mnie nie zauważyli, bo się nie ruszam i mówię bardzo cicho. O nie, słyszałam ten oddech! Jest, widzowie, przetrwałam w tym markecie całą noc, żaden potwór mnie nie znalazł, ale czekajcie, dostałam jakieś powiadomienie, że będzie samolot. Muszę znaleźć też moją bestię Tinę. Musimy razem zgarnąć jedzenie, bo będziemy głodne.
Jakoś mi się udało wydostać z tej klatki, a teraz patrzcie, tam na górze leci samolot, on będzie zrzucał nam jedzenie. Nina, widzę cię! Ten potwór zabrał mnie do jakiejś strasznej klatki, mnie tam przetrzymywali.
Co, ty byłaś w jakiejś klatce? Nie gadaj, ale jak to? Ja nie myślałam, że tu nie ma żadnej klatki, że oni nie mogą nas uwięzić.
Szybko, skrzynka jest, trzeba wszystko pozbierać.
Dawaj, dawaj, musimy być pierwsze, zabieramy, bo to jest walka wielka o jedzeniu, pomarańcze, kola, dawaj, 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 szybko, płatki! Jeszcze jedna pomarańczka i jeszcze więcej jedzenia!
Dobra, wszystko jest zabrane, a nie jeszcze takie jabłuszko. To może idziemy teraz do sklepu po te rzeczy do łazienki, ale lepiej w sklepie na noc nie zostawać.
No nie, czy ktoś chce zabrać moją wannę?
To są nasze rzeczy, my sobie tutaj je przygotowałyśmy, zabieramy je.
Po tej ciężkiej nocy mam ochotę naprawdę się wykąpać w takiej ciepłej wodzie.
A ja mam ochotę w ogóle położyć się spać, bo ja całą noc nie spałam przez te potwory i nic nie jadłam, ani nic nie piłam.
No i dobra, jestem w łazience, więc myślę, że tutaj gdzieś postawię. Okej, idealnie.
A tu mamy toaletę. Ej, super, że tam była jakaś pralka i o... Przepraszam, Nina, nie chciałam tak przy tobie.
<laughs> Dobra, nieważne, ale czekaj, zobaczymy sobie, czy można się tu wykąpać. Ale mogę chociaż sobie pomoczyć nóżki, to już dużo. Myślałam, że będę mogła się tutaj położyć.
Dopiero jest połowa dnia, więc ja biegnę dalej po jakieś rzeczy do domu albo do łazienki. Szybko, może teraz zdążę.
To jest świetny plan, weźmy sobie coś jeszcze i potem się najemy, zamkniemy w tym bunkrze i już nikt nam nie przeszkodzi.
Dobra, jestem już w sklepie i pobiegnę szybko do tego działu z łazienkami, tylko gdzie on był? On był bardzo blisko. O, widzę chyba tą toaletę. Dobra, tutaj jest. Może nam zabiorę taki zlew. Nina, powoli już zachodzi słońce. Pamiętaj, żeby wrócić do bunkra.
Tak, tak, już biegnę, ja wzięłam biurko, a następnym razem wezmę komputer. Będziemy musiały się połączyć do internetu i jakoś przekazać informację naszym przyjaciołom, że jesteśmy uwięzione, więc to jest dobry plan.
Nie wiem, czy mam zamykać drzwi, czy nie. Co byście zrobili, bo Nina jeszcze nie wraca. O, idzie. Całe szczęście, bo ja nie wiedziałam, czy mam zamykać te drzwi, czy ona się wyrobi.
I już jestem, zamykam drzwi, tak jest. I teraz odstawię tutaj gdzieś biurko, może tutaj.
I teraz już powoli robi się zachód słońca i będzie noc. Ale my już nie zdążymy pójść do marketu, będziemy musiały czekać na kolejny dzień.
Ale my tutaj mamy fajną łazienkę i mamy garderobę, dużo ciuszków i mamy też fajny pokój. W sumie mi się tu podoba, możemy zostać, ale wiesz co? Następna nasza misja to jest ukraść albo w sumie kupić komputer. O, syreny. I jak będziemy miały komputer, to będziemy mogły się połączyć z innymi, żeby nas uratowali.
Właśnie będziemy mogły wezwać w końcu pomoc. A teraz chyba czas na kolację, co? Skoro jest noc.
Oj, tak, czas na odpoczynek, zjem sobie pomarańczkę. Niam, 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 ale jestem głodna, zmęczyła mnie ta noc i ten cały dzień pracy.
Wypiję sobie jeszcze taki pyszny soczek, bo trochę brakuje mi wody. O, od razu lepiej się czuję. O, ja chyba muszę trochę odespać, wiesz, Nina.
Dobra, to zróbmy tak, że ty się prześpij, a ja będę czuwać, dobra? Ja tutaj będę cały czas czujna i w razie jakby się coś działo, to będę krzyczeć.
Dobra, to ja trochę się wyśpię, bo poprzedniej nocy nie mogłam spać, bo jakieś potwory mnie zabrały. Dobranoc, Nina.
Tak, tak, dobranoc, Tina, ale słuchajcie, mnie coś niepokoi. Cały czas słyszę tutaj jakieś głosy. Myślicie, że ktoś tutaj chodzi za tymi drzwiami? Ja to jestem taka ciekawska, ja bym najchętniej otworzyła te drzwi i zobaczyła, co tam jest. Myślicie, że mam to zrobić? Halo? Jest tu jakiś potwór? Nie. Dobra, dobra, to już skończyły się żarty. Patrzcie, on nam wrzucił jedzenie, on specjalnie, on chciał nas tak po prostu...
Co to za hałasy?
Tina, bo ja otworzyłam drzwi i ten potwór rzucił nam jedzenie. Widzisz, ile jedzenia?
A to nie jest jedzenie z twojego ekwipunku, które wypadło, jak on cię rozwalił?
Ja nie miałam tyle jabłek, on nam to wrzuci, on chce nas zwabić, żebyśmy wyszły po więcej jedzenia.
Zamykam te drzwi. Nie można ufać potworom, trudno.
O, tutaj wystaje mu ręka i wielkie pazury, on jest strasznie duży i długi.
Nina, daj mi się wyspać, no ja tylko położyłam się spać. Tutaj nagle jakieś krzyki. Co ci wpadło do głowy, żeby tam wyjść? Przecież wiesz, że nocą są potwory.
Czekaj, czekaj, ja tutaj mam jakiś telefon, może zadzwonię do kogoś. Co?
Ktoś mi odpowiedział, nie opuszczaj bunkra i dbaj o siebie. Ale mi rada, ja chcę się stąd wydostać.
Nie rozumiesz, że nikt nie będzie nam chciał pomóc tak o, po prostu, że ty sobie zadzwonisz i oni nas tutaj uratują. To tak nie działa.
Tina, ale może Leon by nas uratował, co myślisz? Ja go tak lubię, może by się poświęcił dla nas. Dobra, ja ci już nie zawracam głowy, też się prześpię i poczekam do rana.
Super, że tobie teraz Leon w głowie. My tu walczymy o przetrwanie, a ty... A co tam u Leona? Może Leon by pomógł? Leona tutaj nie ma! No jeszcze zasnęła. Super. Ja nie mogę spać, potwory mnie zabierają. Ona coś gada o Leonie i se idzie spać. Dobra, już mam tego dosyć. <gasps> Dobranoc.
O, pora wstawać, już kogut pieje, dobra, to trzeba wstać. Dawaj, Tina, idziemy, idziemy po komputer. To jest nasz jedyny, ostatni dzień, musimy dzisiaj to zrobić.
Mam dość mieszkania w tym bunkrze, ja już chcę się stąd wydostać, więc idziemy zdobyć komputer, wyślemy sygnał i ktoś na pewno nas uratuje.
Ja już nawet nie chcę jeść, ja chcę się po prostu stąd wydostać. Szybko, szukajmy ten komputer, bo jest ich niewiele i każdy chce się na niego rzucić, bo to jest jedyne źródło informacji i źródło połączenia z kimkolwiek.
Tutaj samolot ląduje, ale my na to nie mamy czasu. Szybko, gdzie jest jakiś komputer? Dawajcie nam komputer! <gasps> Chyba widzę. Tak, patrz, jaki ekstra!
Ja mam krzesło, ty komputer, idealnie, wracamy szybko!
Mam nadzieję, że nikt nam tego nie zabierze, ale widzę, że oni tam daleko walczą o jedzenie, więc chyba są za bardzo na tym skupieni i nie widzą, że mamy jedyny komputer.
Widzisz, widzisz, miałam genialny plan. No powiedz, że czasami coś fajnego i mądrego powiem.
Nina, tym razem ci się udało. Tutaj jeszcze podepnę kabelek i komputer jest gotowy.
Wow, ale świetne stanowisko! Ale wiesz co, ja za bardzo tutaj nic nie rozumiem. Czekaj, coś tu trzeba włączyć. Może jednak ty to zrobisz?
Dobra, Nina, ja to zrobię. Daj mi chwilę, ja to już zaraz wszystko połączę i mam nadzieję, że pomoc po nas przyjdzie.
Widzowie, Tina już wysyła sygnał i zaraz przyjdzie do nas pomoc, a wy w tym czasie możecie wbić jeszcze na kanał do Tina, ona też nagrywa i ma super odcinki, link macie w opisie.
A jeśli chcecie z nami pograć, to wbijajcie na naszą grupę Robloxową, linki macie w opisie.
Dzięki, że oglądaliście. Pa!
Pa!